Andrzej Seweryn powiedział kiedyś, w naszym zawodzie przydaje się wszystko. Aktora wzbogaca wszystko. Absolutna prawda. Z uwagą przyglądam się ludziom, bo czasami nawet błaha z pozoru sytuacja może się przydać w moim życiu zawodowym. A kiedy idę do muzeum, przyglądam się obrazom, bo tam też tętni życie. Każdy obraz, tak jak ten, na targu, to taka mała scenka filmowa. Tu mamy troje aktorów, sprzedawców, prawdopodobnie wieśniaków, którzy przywieźli swoje produkty na targ. Po prawej stronie starsza kobieta, może matka mężczyzny? Po lewej, blisko siebie, mężczyzna i młoda kobieta. Każda z postaci patrzy w inne miejsce przestrzeni. Każda siedzi w inny sposób, ma inny wyraz twarzy. Pierwszy plan zapełniają wystawione na sprzedaż produkty. Kosz jaj z lewej, ułożone jeden na drugim krążki twardych serów obok, wielka klatka z drobiem niemal po środku i kanki z mlekiem po prawej. Aktora wzbogaca wszystko. Patrząc na ten obraz, jestem pewna, że to prawda, że niemal czuję zmęczenie starszej kobiety, że prawie jestem zapatrzoną w mężczyznę młodszą kobietą, że chyba mogłabym zagrać tego zawadiakę w futrzanej czapie. Tak, tego mężczyznę też mogłabym zagrać. Musiałabym tylko zrozumieć, dlaczego właśnie teraz i w taki sposób trzyma rękę w spodniach. Może ktoś z was zna odpowiedź. Bardzo bym chciała, żebyście ten obraz zobaczyli naprawdę.